Dazai Osamu. Wszyscy wiemy, kto zacz. Genialny autor, kamień milowy japońskiej literatury, który jakoś tak mimochodem stał się popkulturową ikoną. Oczywiście najbardziej przyczyniły się do tego Bungo Psy, ale to nie jest jedyny tytuł, w którym pojawia się ta osobistość. Nawet Isekai się przytrafił. Nie jest to rzecz jasna jeszcze poziom Shinsengumi, ale chyba jesteśmy na dobrej drodze. Jest też od groma adaptacji jego dzieł, ale na nakręcenie biografii jakoś do tej pory nikt się nie połasił. Aż tu nagle trafiłam na ten oto plakat i zainteresowałam się, bo hej, ja znam tego faceta. Po tytule wywnioskowałam, że mamy do czynienia z kolejną ekranizacją najbardziej kojarzonej książki Dazaia i już zaczęła mi się w głowie budować konstrukcja porównawcza z tym filmem z Tomaszem, ale nie, to jest, drodzy Państwo, film biograficzny, o czym informuje nas już podtytuł. Okej, pomyślałam. Oguri jako Dazai, Sawajirowa jako jedna z jego kochanic i nawet Puciek wyskoczył mi w trailerze. To trzeba obejrzeć. I obejrzałam. Co my tu mamy? No, zdecydowanie nie laurkę. Jest to raczej obraz, do którego chce się przytoczyć cytat ze Sztukmistrza z Lublina. O tym, że artyści pną się na szczyt, a potem rzucają w przepaść, być może dlatego, że lubią rynsztoki. To bardzo cyniczna uwaga, ale coś w niej jest i koreluje z frazą, która pada w filmie, że zdolność wykrzesania z siebie dzieła wypływa wprost z potłuczenia autora. A Dazai jest potłuczony, bez dwóch zdań. Całość wydaje się więc być bardziej studium autodestrukcji i upadku, na co wskazuje sam tytuł, no i o miłości i uzależnieniu od niej, co również możemy z tytułu wywnioskować. Mam nawet podejrzenia, że pani reżyser niespecjalnie lubi swój materiał źródłowy, bo komentarze, jakie wkłada w usta gromady redaktorów czy tam innych pismaków, w pewien sposób narratorów tej historii, potrafią być miażdżące. Chociaż oczywiście nie neguję możliwości, że to tylko moje mylne wrażenie, a to, co słyszymy, to próbka autentycznych opinii współczesnych Dazaiowi. Nie mam jak tego sprawdzić. Co ja zresztą wiem o Dazaiu tak naprawdę? Wiem, że napisał Ningen Shikkaku, Hashirę Meros, że miał romanse, uzależnienia i, a jakże, że zginął śmiercią samobójczą. Takie podstawowe fakty, które można przeczytać na Wikipedii. I wydarzenia przedstawione w filmie nie dostarczają zbyt wiele nowych informacji. Powiem nawet więcej, wiedza z Wikipedii może się przydać do uzupełnienia luk, bo czas wydaje się tu być pojęciem mocno względnym. Jednocześnie ktoś uzbrojony w wiedzę z Wikipedii nie powinien czuć się zaskoczony, jeżeli powiem, że film jest przygnębiający, a sam Dazai dość mocno odpycha. Takie duże dziecko nieprzystosowane do życia, ale też ofiara swojego otoczenia. Budził we mnie albo politowanie, albo coś na kształt wstrętu, czasami pomieszanego z litością, a jednocześnie fascynował. Chociaż na to ostatnie mógł mieć wpływ fakt, że gra go Oguri, a Oguri to dobry aktor i nie da się ukryć, nie jest najbrzydszym z mężczyzn.
Tak to ujmę. Jest to niewątpliwie pewna wartość dodana do obrazu zapijaczonego i plującego krwią libertyna. Jednak chociażby był i najpiękniejszy, nie mam bladego pojęcia, co te kobiety w nim widziały. Kwestia małżeństwa z Omiyaja wydaje się być raczej oczywista. Nie było mowy o płomiennej miłości, ale mieli z Michiko poprawne relacje i mogła się do niego przywiązać, chociaż wyraźnie pokazano, że naprawdę rozkwitła dopiero wtedy, gdy została wdową. Od biedy jeszcze zrozumiem Shizuko. To była kobieta żyjąca na własnych, oderwanych od rzeczywistości zasadach i jej relacje z Dazaiem przypominała może i oparty na zauroczeniu, ale jednak układ biznesowy. W sensie ona pozwoliła mu zainspirować się swoimi pamiętnikami do napisania powieści, a on pomógł jej spłodzić dzieciaka. Ona też, mam wrażenie, najlepiej na tym wszystkim wyszła i zachowała pewną beztroskę. Zwróćcie uwagę, jak oświetlone są sceny z nią. Poza kilkoma wyjątkami dominują w nich żywe kolory, jest mnóstwo słońca. Zupełnie inaczej ma się sprawa z Tomie. Tam mamy masę chorobliwej żółci i zgniłej zieleni, co jest w sumie zrozumiałe, bo dziewczyna jest zafiksowana na wspólne umieranie momentami bardziej niż sam główny bohater. Idzie to zrozumieć. Niby, bo w japońskiej tradycji wspólna śmierć wzmacnia więź kochanków, ale skąd wzięła się ta wielka miłość? Nie mam bladego pojęcia. Różnice w tych trzech relacjach są widoczne też w tym, jak pary uprawiały seks. Coś niemal eterycznego, super romantycznego w przypadku Shizuko, pozbawione subtelności, wyniszczająca namiętność z Tomie i mechaniczny, prawie zimny akt z Michiko. Tak, seksu jest całkiem sporo. To zdecydowanie bardziej film artystyczny na kanwach biografii niż biografia. Całość jest niesamowicie estetyczna wizualnie. W sumie nie spodziewałabym się niczego innego po kimś, kto popełnił też Sakuran. I ma nieoczywistą ścieżkę dźwiękową, ale koniec końców chyba można powiedzieć, że mamy tu do czynienia z czymś, co można określić mianem sztuka dla sztuki. Wspomniane już lekceważenie jasnego ciągu przyczynowo-skutkowego to jedno, ale pojawiają się też elementy narracyjne wykraczające poza realizm, jak psychodeliczna scena z wiatraczkami albo oniryczna z kameliami, o samym dwuznacznym zakończeniu już nie wspominając. Powiedziałabym, że jest to po prostu kolejna cegiełka do budowania popkulturowego symulakra Dazaia. I jako taka chyba się sprawdza, sam film jednak okazał się średni. I chociaż przyznam, że było komu fangirlować, bo bardzo cieszyli mnie przewijający się przez drugi plan panowie, wspomniany już Puciek, znaczy Fujiwara, do którego mam jakąś taką niezbywalną słabość, Seto Koji, obcałowany przez Ogura, to scena oczywiście musiała znaleźć się w trailerze, i niespodzianka dla mnie, Chiba Yudai, na którego mam mikrofazę po line Hikaru Genji-kun. Do twarzy mu było w roli nafochanego Ototo. Nie zmienia to jednak oceny ogólnej. Dwa i pół metra czerwonego sznura na pięć. I to tyle, co mam do powiedzenia. Ktoś z Was oglądał? Jeśli tak, możecie podzielić się wrażeniami w komentarzach. Jeżeli nie, a wpadnie Wam gdzieś w oko, możecie spróbować. A nuż widelec. Tymczasem tyle. Trzymajcie się zdrowo i do usłyszenia wkrótce.